Jak działa oczyszczalnia EKOBIO, jakie są korzyści tego rozwiązania, minusy, plusy urządzenia oraz ile kosztuje taka oczyszczalnia w eksploatacji oraz montażu. Tego dowiesz się w dzisiejszym filmie. Ja jestem Sebastian, na co dzień zajmuję się oczyszczalniami i zapraszam do oglądania.
BIOWER Oczyszczalnie ścieków.
Przede wszystkim mamy jeden zbiornik z czterema komorami. Pierwsza komora ma dodatkowy separator, który oddziela te takie części tłuszczowe pływające na górze. Potem kolejna komora, czyli druga, jest napowietrzana. Tryb pracy to jest 15 na 15, 15 minut przerwy, 15 minut pracy. Dalej patrzymy na komorę trzecią. Z komory trzeciej jest system recyrkulacji tych ścieków oczyszczonych do komory pierwszej. Jest to plus, ponieważ pierwsza komora dzięki temu nie śmierdzi. W komorze czwartej znajduje się trójnik tak zwany odseparowujący, więc zawiesiny wszelkie zostają w zbiorniku, a ścieki oczyszczone wychodzą poza oczyszczalnię. Jakie są plusy oczyszczalni EKOBIO? Przede wszystkim zbiornik jest wykonany z włókna szklanego, zatem jest to dobry zbiornik, jeżeli myślimy o montażu w terenie gliniastym. Oczywiście trzeba dobrze zabezpieczyć. Kolejny element jest to polska produkcja, a zatem wspieramy polską firmę pod kątem zakupienia. Brak skomplikowanej elektroniki, ponieważ mamy tylko dmuchawę napowietrzającą i taki bardzo prosty czasomierz, który jak się zepsuje, to dosłownie za 50 zł kupimy sobie nowy. Certyfikat. Jest to bardzo istotne, jeżeli planujesz montaż oczyszczalni w terenie aglomeracji, czyli dla terenów powyżej 10 tysięcy RLM. Między innymi na przykład Katowice, Bielsko-Biała czy jakieś większe aglomeracja. Jak już wspomniałem, oczyszczalnia jest polskiej produkcji, zatem też serwis będzie bardzo blisko, ponieważ chłopaki przyjeżdżają z centralnej Polski i mamy możliwy serwis dosłownie w całej Polsce. Jakie są minusy oczyszczalni EKOBIO? Przede wszystkim oczyszczalnia wymaga stosowania bakterii. Mimo że mamy recyrkulację do komory wstępnej, to i tak musisz jak najbardziej wspomagać ją bakteriami. Mniej więcej co 2 tygodnie, tak plus minus to wykonujemy. Urządzenie ma dwie pokrywy zamykane, zatem dostęp do urządzenia przez osobę no już mojej postury jest dosyć problematyczny. Jest to istotne, ponieważ raz w roku trzeba rzeczywiście wypompować tą oczyszczalnię, a jakby doszło do jakiegoś serwisu, no to już tam się tak łatwo nie dostaniemy. Zbiornik, mimo że z włókna szklanego, jest łączony z dwóch elementów. Ma oczyszczalnia co prawda 10 lat gwarancji, natomiast jest to istotne, jeśli planujesz oczyszczalnię już zakopać i o niej całkowicie zapomnieć. Kiedy zastosować oczyszczalnię EKOBIO? Przede wszystkim jak mamy stałą ilość osób mieszkających w domu, czyli jeżeli mamy na przykład rodzinkę 4-5 osobową, to wtedy mamy ten model. Jeżeli mamy większą rodzinkę, to wtedy dobieramy wyższy model oczyszczalni. Nie stosowałbym jednak tej oczyszczalni, gdyby te domki były pod wynajem, gdybyśmy planowali jakąś agroturystykę, to nam odpada. Jeśli działka leży w aglomeracji miejskiej powyżej 10 tysięcy osób, to oczyszczalnia spełnia te wymagania. Jeśli jednak planujesz samo dofinansowanie na oczyszczalnię, również spełnia te wymagania. Ile kosztuje serwis i utrzymanie oczyszczalni EKOBIO?
Przede wszystkim mamy dmuchawę napowietrzającą o mocy 50 W. Ona pracuje w trybie 15 na 15, natomiast w zaokrągleniu to będzie około 450 zł na rok, jeżeli chodzi o utrzymanie. Kolejny element, czyli wsypywanie bakterii. Bakterie dosypujemy co około 2 do może 3 tygodni. Dobrej jakości bakterie na cały rok to mniej więcej będzie kwota nawet 300 zł. Wracając do dmuchawy, wymaga ona wymiany membran co 2 lata, zaś sama dmuchawa wytrzymuje do około 6, może 7 lat. Koszt wymiany membran to jest około 200 zł. Na koniec musimy wywieźć ścieki z naszej oczyszczalni, zatem wywóz tych osadów na poziomie 3 m3 jest wymagany co 7 do 9 miesięcy, w zależności od ilości osób i mniej więcej trzeba przyjąć około 300 zł za taką jedną beczkę. Ile kosztuje oczyszczalnia EKOBIO razem z montażem w terenie przepuszczalnym, jak i słabiej przepuszczalnym? Przede wszystkim mówimy o cenie zbiornika. Do 5 osób to jest mniej więcej tyle, do osób 10 to jest tyle. Są też modele większe. Jeżeli chodzi o elementy dodatkowe, jeżeli mamy wyjście kanalizacji głębiej niż 60 cm, to musimy dołożyć do tego jeszcze koszt nadstawek, czyli okrągłej i owalnej. Mniej więcej to będzie taka kwota. Jeśli chodzi o montaż w terenie jakimkolwiek, to musimy wziąć pod uwagę koparkę, żwir, robociznę. W terenie przepuszczalnym przyjmujemy mniej więcej 8,5 tysiąca złotych na gotowo. W terenie słabiej przepuszczalnym typu glina, woda gruntowa dochodzi nam jeszcze koszt przepompowni oraz koszt półsuchego betonu do zabezpieczenia oczyszczalni i to mniej więcej będzie kwota około 13 tysięcy złotych. Oczyszczalnia jest rzeczywiście tańsza od konkurencyjnych produktów, jest równie dobra, natomiast jak każda inna ma swoje plusy i minusy. Jeśli chcesz otrzymać od nas ofertę, to nieco więcej znajdziesz w opisie tego filmu. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.